Cześć, cześć, witam wszystkich serdecznie. Tutaj Bartosz z kanału BK World. Właśnie odwiedził mnie Święty Mikołaj i zostawił mi to. Zaczynamy! Dzisiaj się Mikołaj naprawdę postarał i chyba naprawdę śledził Black Friday'owe, Black Weekendowe wyprzedaże, ponieważ to jest poprzedniej generacji model Ronina, model SC, czyli model combo, który udźwig ma tak naprawdę maksymalnie do 2 kg, czyli zastosowanie do mniejszych wymiarów lustrzanek, ale to nie ma znaczenia, ponieważ cena, jaką udało się Mikołajowi w tym roku uzyskać za ten model, to tak naprawdę niespełna 1000 zł i uważam, że to jest najlepsza dzisiaj okazja, żeby zakupić swój pierwszy fajnej jakości gimbal. Co od razu się rzuca w oczy? Fajne opakowanie, lekkie, poręczne, bardzo łatwe do transportu, do przenoszenia. I zobaczmy, z czym tutaj Ronin dzisiaj do mnie przyjechał. Oczywiście Ronin SC jest mi znany tak naprawdę od samego początku, kiedy tylko się pojawił na rynku, ale tak czy inaczej, od razu bardzo mi się spodobało jego tak naprawdę ultra prosty montaż. Prosta dźwignia zawleczka, zakładamy baterię. Raz, dwa, trzy. Mały tripod i nasze urządzenie. I jest tak naprawdę już złożone, gotowe do pracy. Co od razu zauważyłem na samym początku. Słyszycie to? Jakość wykonania jest ok. Jedyne, co mi się nie podoba, to te luzy, chociaż zakładam, że tak to powinno być i jest to we wszystkich modelach, ale jest to dosyć, dosyć dziwne. Pewnie się do tego przyzwyczaję, ale tak czy inaczej jestem tutaj fajnie zadowolony z tej jakości. DJI, chińska firma z wielomiliardową wyceną, jeżeli chodzi o firmę, która wie, co robi, ma tych produktów na pewno sporo, jak nie tysiące, więc zakładam, że wiedzą, co zrobili i muszę powiedzieć, że pierwsze odczucie, pierwsze wrażenie bardzo przyjemne. Wygląda to na solidny sprzęt. Ok, zapoznałem się z instrukcją, jak to szybko i sprawnie zbalansować, więc spróbujmy to szybko zrobić. Zobaczymy, jak to wyjdzie. W zestawie przychodzi, razem z zestawem przychodzi taki mały plate, który z tego, co już się zaznajomiłem, montujemy do aparatu.
Czy dobrze? Tak, tak. Wszystko jest czytelne z tego, co widzę. Mamy tutaj taki fajny mały slider, który zakładam, że ma służyć do precyzyjnego ustawienia, tudzież zapamiętania pozycji jak najlepiej i najszybciej w przyszłości już zakładać na gimbala sam aparat. Aparat kompaktowy Sony Alpha. Obiektyw tutaj mamy 16 mm, stały 1.4. Dosyć lekki. No na pewno nie jest to ciężka lustrzanka, bo jest to bezlusterkowiec, ale zobaczmy, jak to szybko i sprawnie możemy razem zrobić. Ok. No i voilà. I chyba byłoby, nie? Dobra. To odpalamy. Zobaczymy, co tutaj się ciekawego wydarzy. Włączamy. No i voilà. Lecimy z tematem, tak? Działa. Ok, z tego co się już zorientowałem, przeczytałem w instrukcji, po montażu należy każdorazowo wykonać test balansu, co właśnie teraz dokonamy. Ok, zobaczmy, jak to funkcjonuje. Coś się dzieje, dobra. Trochę magii teraz. Oprogramowanie, te aplikacje, które są dostępne na Androida i pewnie na sprzęty z jabłuszkiem, są bardzo fajne, bardzo proste w obsłudze. Interfejs bardzo przyjemny. O, jest. Balance test result. Excellent, excellent, excellent. Dziękuję bardzo. Tak jak mówiłem, pierwszy montaż zajęło mi to chwilę. Wybalansowane excellent. I zobaczmy, co tutaj potrafi. O, na to czekałem. Force Mobile.
Enable Force Mobile. Ciekawe, ciekawe. Co on tu potrafi zrobić? Nieźle, nieźle. Szybki, responsywny, bardzo fajny system. Ekstra, ekstra. Wasz gimbal tak potrafi? Sama obsługa, z tego co zauważyłem, jest bardzo prosta. Generalnie jeden trigger, dwa przyciski, jeden joystick. Z tego co mi się najbardziej w tym momencie spodobało, to system 360, bardzo fajny. Zaraz Wam pokażę, o co w nim chodzi. Oczywiście pewnie już to widzieliście 1000 razy na filmach, ale który gimbal tak fajnie to potrafi zrobić? Chyba że po prostu nie wiem i wszystkie inne chińskie produkty mają to samo podobne oprogramowanie. Generalnie bardzo fajne tryb latarki i jeszcze do tego 360. Żeby wrócić szybko do pozycji wyjściowej, bach, dwa razy trigger i jest już gimbal wycentrowany. Takie proste, każde dziecko będzie w stanie to obsłużyć. Z tego co widzę, pomimo że jest model SC, sam gimbal też swoje waży, do tego jeśli dołożymy obiektyw, to faktycznie rzeźba mięśnia dosyć szybko ulegnie znacznej poprawie. Tak sobie pomyślałem, że fajnym featurem, łącząc system setup DJI plus aparaty marki Sony, będzie zainstalowanie sobie na komórce, na urządzeniu mobilnym aplikacji Edge Mobile, która pozwala nam właśnie na przekazanie w czasie rzeczywistym obrazu z aparatu wprost na komórkę i łącząc sobie tą małą przystawkę razem tutaj z gimbalem, będziemy mogli sobie na bieżąco właśnie śledzić, co się dzieje, co jest w kadrze tak naprawdę aparatu. Mam tutaj na myśli aparaty, które nie mają obrotowego w pełni wyświetlacza, gdzie wtedy jest ciężko zobaczyć tak naprawdę, co jest w kadrze. Mam tutaj na myśli te aparaty z serii troszkę niższych, które ja na przykład posiadam, gdzie kiedy byśmy tutaj dołożyli mikrofon i byśmy kompletnie zasłonili ekran, więc wtedy dokładnie nie będziemy wiedzieć, co tutaj fajnego jest w kadrze właśnie rejestrowane, więc sobie pomyślałem, że właśnie łącząc aplikację od Sony plus tą przystawkę, mamy bezpośredni podgląd właśnie na to, co jest aktualnie w obiektywie. To tak na szybko sobie pomyślałem właśnie, jakby udoskonalić ten właśnie setup składający się z dwóch urządzeń. Zobaczcie.
Voila. Oczywiście tutaj w tym momencie mamy obraz z aparatu, który mnie rejestruje, ale w ten sam sposób będziemy mogli przekierować obraz z aparatu, który jest w tym momencie na gimbalu, bezpośrednio na komórkę i fajnie, przystępnie będzie to widać. Bardzo fajny feature, jeżeli chodzi o gimbala DJI, to jest ten trigger, który pozwala nam zablokować wszystkie osie, tak naprawdę wprowadzić aparat w tryb lock, gdzie aparat, proszę zobaczcie, zostaje w swoim położeniu we wszystkich osiach. No, teraz już jest zluzowany i zobaczcie, bardzo fajnie, bardzo fajna blokada. Prosta i szybka. Jeszcze jeden fajny feature, jeżeli chodzi o gimbala DJI. Przytrzymanie przycisku M pozwala nam na wejście w sposób bardzo szybki, błyskawiczny, wejście w tryb sport, gdzie zwiększa się diametralnie responsywność całego systemu. Proszę zobaczcie sobie. Ekstra, ekstra to działa. Gdzie normalnie, proszę zobaczcie, płynne ruchy i wycentrowanie z powrotem. Potrójne naciśnięcie triggera spowoduje wejście w tryb selfie. Myślę, że dla wielu vlogerów bardzo przydatny. Można oczywiście sobie jeszcze joystickiem sobie wyregulować, co my chcemy, żeby było widoczne w kadrze. Bardzo fajne i proste w obsłudze. Jeśli chodzi o samą aplikację Ronina SC, to jest ona bardzo prosta, czytelna. Na głównym pulpicie widzimy 4 kafelki plus przycisk Create. Pierwszy kafelek Balance Test, który już wykonaliśmy na samym początku tego wideo w celu poprawnego ustawienia balansu. Parametry silników, które pracują podczas pracy tak naprawdę całego zestawu. Profile użytkownika jest ich 3. W tym momencie M1 włączony, gdzie oś pionowa i pozioma są aktywne. M2 w tym momencie ja mam ustawione, że tylko oś pozioma tak naprawdę jest ruchoma. No i oczywiście M3, mój ulubiony na tą chwilę profil, gdzie możemy tak naprawdę obrócić całą głowicą osią dookoła 360 stopni bez żadnego ograniczenia. Możemy tak naprawdę robić to w nieskończoność, aż nam się znudzi.
Idąc dalej, jeżeli chodzi o aplikację, spójrzmy, co tutaj jeszcze mamy. Status, czyli możliwość tutaj wyłączenia aktywacji i dezaktywacji różnych modów, czyli Portrait Mode, Gimbal 360, Selfie Mode, do własnego sprawdzenia, checklist, Camera Control Cable, połączenie Bluetooth, tak jest, to wszystko się zgadza. Jeżeli chodzi o przycisk Create, o proszę, Virtual Joystick, z poziomu tak naprawdę telefonu jesteśmy również w stanie pracować, sterować tak naprawdę gimbalem. Tak naprawdę nie wiem jeszcze, w jakim celu miałbym to wykorzystywać, jeżeli chodzi o ten feature, ale możliwe, że do czegoś będzie przydatny. Active Track Pro wersja 3.0 tutaj, czyli możliwość śledzenia obiektów. Force Mobile, który już Wam zaprezentowałem na samym początku, czyli tak naprawdę gimbal replikuje wszystkie ruchy, które zadaje tutaj telefonem. Bardzo fajne. Opcja panoramy. Tutaj możemy zadać sobie tak naprawdę, wyznaczyć przestrzeń, którą chcemy na przykład ofotografować i gimbal precyzyjnie tak naprawdę nam to, dla nas to wykona. Timelapsy, nie trzeba tego nikomu przedstawiać. Kilka możliwości pewnie tutaj, tak, zmiana interwału, czasu. Każdemu znana funkcja w tego typu urządzeniach. Opcja track. Opcja track, czyli tak naprawdę jesteśmy w stanie zadać i wyznaczyć trasę, którą ma okamerować, ofilmować, czy też ofotografować gimbal. Bardzo fajne i proste w użyciu tak naprawdę. Fajna aplikacja, fajna funkcja. Gaming Controller, o tym nie wiedziałem, czyli co, tutaj prawdopodobnie gimbal możemy wykorzystać do pracy i współpracy z... A, już okej, już rozumiem, czyli kontroler z PS4, ewentualnie z Xboxa możemy wykorzystać do obsługi tego gimbala. Ciekawe, ciekawe. Na pewno nie omieszkam sprawdzić i powiem Wam, jak to funkcjonuje w jakimś innym filmie. Tak czy inaczej, pewnie za jakieś 2-3 miesiące podsumuję tak naprawdę ten zakup, czy było warto, czy spełnia moje oczekiwania. Tak jak mówiłem wcześniej, uważam, że stosunek cena do jakości, jaką tutaj dostajemy w tym momencie od DJI, jest tutaj na 6 z plusem tak naprawdę i dla mnie w tym momencie to było najważniejsze przy zakupie przez Mikołaja tego gimbala.
Jeśli chodzi o mnie, myślę, że bardzo fajnie wyceniony gimbal, przynajmniej na tą chwilę, jak wiecie, pojawił się już w sprzedaży nowy model od DJI, więc tę okazję trzeba chwytać, póki jeszcze chyba jest, ponieważ pewnie magazyny bardzo szybko zostaną wyczyszczone z tego sprzętu. Tak jeszcze raz dzięki serdecznie Mikołaju za ten prezent. Jeśli podobał Wam się odcinek, serdecznie zapraszam do zostawienia kciuka w górę. Jeśli czekacie na kolejne odcinki w moim wykonaniu, zapraszam do naciśnięcia dzwoneczka i subskrypcji. Serdecznie dziękuję za poświęcony mi czas. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia. Hej!